Nie przyszłyśmy tu, by powtarzać cudze słowa. Przyszłyśmy, by odzyskać własny głos. Ten, który niósł się po borach, po łąkach, po brzegach rzek, zanim świat nauczył nas milczeć. Każda z nas nosi w sobie popiół dawnych ognisk i żar kobiet, które nie zgodziły się zostać złamane. Ich siła płynie w naszej krwi, nie w legendach, nie w opowieściach, ale w każdym drżeniu serca, które mówi: to jeszcze nie koniec. Nie będziemy już dźwigać ciężarów, które nie należą do nas. Nie będziemy zginać karku pod cudzymi oczekiwaniami. Nie będziemy wygładzać swoich granic, żeby komuś było wygodniej. Naszą naturą jest ruch, ogień, zmiana. Naszą bronią jest świadomość. Naszą drogą prawda, nawet ta ciemna, którą inni woleliby zakopać głęboko. Wiedźma nie odwraca wzroku od cienia, ona go oświetla. I gdy jedna wiedźma zapala swój płomień, świat tego nie widzi, ale gdy robią to setki, tysiące, noc pęka. Dlatego wzywamy każdą kobietę, która czuje, że w niej też coś się budzi. Wejdź do kręgu. Tu nie ocenimy twojej drogi. Tu usłyszysz swój własny głos. Bo moc, która jest w nas, nie jest darem, jest dziedzictwem. I czas, by świat znów ją zobaczył.